Live'ie. Dzisiaj jest szósty dzień po operacji usunięcia skrzydlika z oka prawego. Jest to dzień rehabilitacji. Dzisiaj jest część druga, drugie podejście. Pierwsze podejście było z rana, minęło parę godzin. Drugie podejście, druga seria ćwiczeń po to, żeby usprawniać całe swoje ciało, czyli zdrowe tkanki usprawniać i za pomocą tych zdrowych tkanek oddziaływać na chore tkanki w taki sposób, żeby te chore tkanki miały przyspieszony proces gojenia się. Jeżeli chodzi o wszystkie ćwiczenia, które ja wykonuję, niezależnie od tego, jak one dynamicznie wyglądają, pamiętajcie o tym, że ja wykonuję to wszystko w zakresie bezbólowym i takim, na jaki zezwala mi moje ciało. Chcę Wam pokazać, jak od stanu niesprawności, nieporadności dojdę i będę dochodził do stanu, kiedy będę stawał na głowie, chodził na rękach, tak? Prędzej czy później to nastąpi, na razie do tego jest daleka droga, cel jest jasno wyznaczony i do tego celu malutkimi kroczkami po prostu idę. Nie przejmuję się tym, że jest tak jak jest, po prostu jest to stan taki jaki jest i w tym stanie po prostu się usprawniam, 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 usprawniam malutkimi kroczkami do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. Jeżeli ktoś myśli, że uzyska siłę i sprawność na zasadzie takiej rehabilitacji, że pójdzie na salę rehabilitacyjną i weźmie sobie tam zabieg Solux, Interdyn, laseroterapię, czy jakieś tam inne zabiegi, które mu tam lekarz przypisze i to w ciągu 15 minut zajmie rehabilitację w ciągu całego dnia, to jest to, jakby to powiedzieć, no bardzo, bardzo takie no, optymistyczne spojrzenie na rzeczywistość, które bardzo często no, nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Pomoc jest oczywiście symboliczna, natomiast tutaj potrzebna jest wielogodzinna rehabilitacja, czyli oprócz tego, co jest w gabinecie fizjoterapii, oprócz tego, co jest na sali rehabilitacyjnej, potrzebna jest kontynuacja tego jako rehabilitacja domowa. Ja Wam w tej chwili pokazuję rehabilitację domową. Te wszystkie ćwiczenia, które wymyśliłem, to jest moja autorska rehabilitacja na oko, nie to, że gdzieś ja to wyczytałem, czy ktoś mi coś podpowiedział, czy na studiach. O tym na studiach było zero. Czyli zero informacji, jak rehabilitować się po rehabilitacji oka. Zero informacji na studiach. Jeżeli ktoś chce poczytać jakieś badania, jest platforma PubMed, można poczytać, może są jakieś tam badania. Mnie to tam powiedzmy nie interesuje na tyle, żeby się wgłębiać w temat. Interesuje mnie to, jak ja czuję swoje ciało, a wczoraj Wam opowiadałem, że wykonując ćwiczenia mamy trzy stany. Czujemy się lepiej, gorzej albo tak samo. Ja wykonuję wszystkie ćwiczenia w taki sposób, żeby się czuć lepiej albo czuć się tak samo. Unikam ćwiczeń, po których czuję się gorzej. Na chwilę obecną, w miarę upływu czasu, ilość tych ćwiczeń, które mogę wykonywać i po których czuję się lepiej, po prostu powolutku się rozrasta, mam większe zakresy ruchu, jestem silniejszy, sprawniejszy, mniej oko daje się we znaki.
To tyle w tym temacie. Bierzemy się do pracy. Ćwiczenia, które wykonuję, to są ćwiczenia z mojej książeczki Stop dolegliwościom kręgosłupa, plus mnóstwo własnych, które sobie dodaję dla urozmaicenia. Zatem zaczynamy. Ściągam okulary. Opatrunek na oku jest z kilku powodów. Raz, mogę zrobić zamach ręką, nawet uderzyć tutaj, tak, albo gdzieś tam nieznacznie uderzyć, zdrowe oko się zasłoni, chore oko i żywa rana, uszkodzę siebie, mogę wykonać jakiś gwałtowny ruch, może być jakieś pyły w powietrze, kurze i tak dalej. To niepotrzebnie nie ma powodu drażnić rany, w związku z tym chronię ranę wokół przed tym, żeby jakieś tam zewnętrzne ciała, nawet na poziomie mikro tam się nie dostawało, jeżeli się dostaną, to żeby to były bardzo mocno ograniczone i dzięki temu rana szybciej się będzie goiła, szybciej dojdę do siebie. Koniec gadania, zaczynamy. Skręty głowy lewo, prawo, ilość powtórzeń 15, dzisiaj tak lajtowo na luzie. Wczoraj było tak troszeczkę mocniej, dzisiaj lajtowo na luzie. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pochylenia głowy do przodu i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 20. Tu widzicie, się rozpędziłem troszeczkę, do 15 miał być. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. W drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pochylenia głowy na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Krążenia barków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. W drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ręce zakładam tutaj i krążenia.
W łokciach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. W drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Fantastycznie. Teraz <clears throat> dla tych, co chcieliby ze mną poćwiczyć, to jeszcze takie ćwiczenie sobie zrobimy. Tak, to tak przy okazji. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jedna ręka do góry, druga do dołu i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Super. Rozkłada się na plecach i ćwiczenia z książeczki Stop dolegliwościom kręgosłupa. Czyli leżenie na plecach, ręce pod głowę i kolano do boku, nie, kolano do klatki przyciągam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Druga noga to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Prostuję nogę w kolanie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Druga noga to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Prostowanie nogi w sufit. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Druga noga to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przenoszenie nogi za głowę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Druga noga to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Kolano do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 20. Znowu się zagapiłem, ale nie będzie 20 na tą stronę, tutaj nie się puka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Łączymy stopy kolana, oba kolana prawo, lewo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Unoszenie głowy do góry, brody do klatki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rozluźniamy głowę, szyję.
Brzuszki, przypominam, brzuch się zapada. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I znowu rozluźniamy głowę, szyję. Teraz takie sprytne podnoszenie się, gdzie po łuku chcę po prostu przejść do siadu, wprowadzając jak najmniejsze napięcia w oku, tak? Tutaj. Raz. Dwa. Tego ćwiczenia musiałem się nauczyć tuż po operacji, ponieważ takie normalne wstawanie wywoływało potworne bóle w oku. Żeby to opanować, najpierw podpierałem się rękoma. Natomiast w końcu doszedłem do wprawy i nie jest potrzebne podpieranie się rękoma. Bardzo fajne ćwiczenie. Szczególnie polecam dla osób młodych. Niech spróbują, zobaczą, czy dadzą radę. Także to jest bardzo takie fajne ćwiczonko. Teraz unosimy obie nogi do góry. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Świetnie. Brzuszki były. Kolano przyciągam do klatki, prostowanie, zginanie drugiej nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Druga noga to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wciskamy pępek kręgosłup, plecy w podłogę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Unoszenie kości ogonowej do góry. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5. Unoszenie bioder do góry. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5. Świetnie. Teraz rowerek jedną nogą. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5. Druga noga. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5. Super. I rotacja w biodrze. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5. Super. I druga noga. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5. Fantastycznie. Super. No to teraz przewracamy się na brzuch i wykonywanie ćwiczenia uderzenia na brzuch. I raz, napinanie pośladków. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5. Unoszenie nogi do góry. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zginamy kolano do środka na zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Druga noga to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Obie nogi prawo, lewo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Unoszenie głowy do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Skręty głowy lewo, prawo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odchylamy głowę do tyłu, tułów do tyłu, łokcie ograniczony zakres ruchu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Odchylamy się do tyłu i poglądamy w sufit, jak damy radę. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5. Zginam nogę w kolanie, piętę dociskam do pośladka. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5 i luz. Jeszcze raz. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5 i luz. Druga noga to samo. Pięta do pośladka. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5 i luz. Jeszcze raz. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5. Dobrze? Chwytamy się za obie pięty, leciutko wyginamy się do tyłu i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5. Dobrze? I leciutkie rozciąganie. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5. Super. I to było ostatnie ćwiczenie na rehabilitacji, część druga. Jest to wszystko załatwione i teraz mogę się zabrać za kolejną swoją pracę. Coś się tutaj żeście napisali. Także widzicie, co ja robię, w jaki sposób usprawniam oko, w jaki sposób usprawniam swoje ciało. I tak malutkimi kroczkami do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. Pamiętajcie, że to, co u mnie jest malutkimi kroczkami, dla niektórych to może być kosmos, więc pamiętajcie o tym, że każdy organizm inaczej reaguje. No i trzeba po prostu dostosować się do swojego organizmu. Pamiętamy o tym, że ćwiczenia wykonujemy w zakresie bezbólowym i nie wykonujemy gwałtownych ruchów. To tyle na dzień dzisiejszy. Dziękuję wszystkim za uwagę. Do miłego zobaczenia w następnym filmie.